Witam serdecznie szanownych Państwa, to się dzieje i stało się jeszcze raz. Następny rekord ceny złota do dolara amerykańskiego. Dolar amerykański drastycznie się zapada do ceny złota. Proszę zobaczyć: 2619 dolarów za jedną uncję złota, szanowni państwo, 2620 dolarów, można powiedzieć, no bo to 19,5 dolara. 2620 dolarów za jedną uncję. Dzisiaj następny rekord. Każdego dnia mamy nowy rekord ceny złota. Dlaczego się tak dzieje? Przypominam, tak się dzieje dlatego przede wszystkim i między innymi, że Europejski Bank Centralny najpierw obniżył oprocentowanie o 0,6% z, do 3,65. Przypominam, że polska złotówka dalej jest oprocentowana 5,75, a na przykład w Islandii, no, tam jest oprocentowanie 9%, proszę sobie wyobrazić. I następnie Fed, czyli, no, powiedzmy Federalny Bank Polski, taki od, Federalny Bank Ameryki, odpowiednik Europejskiego Banku Centralnego, powiedzmy, że odpowiednik NBP, to tam troszeczkę inaczej działa. Obniżył swoje oprocentowanie do 5% I proszę sobie wyobrazić, że w Stanach Zjednoczonych Dzisiaj mają oprocentowanie 5% W Unii, w strefie euro mają 3,65% A złoto bardzo mocno idzie do góry 2620 dolarów, szanowni państwo 2620 dolarów Żebyście zrozumieli skalę Proszę zobaczyć, ja pokażę tą skalę Żebyście państwo zrozumieli skalę To jest wykres minutowy to jest wykres 30-minutowy. Proszę zobaczyć, każdego, no można powiedzieć, dnia, nowy rekord. To jest wykres godzinny. Tu są świeczki godzinne. Tutaj mamy, teraz pokażę 3-godzinny. Proszę zobaczyć, jak to idzie do góry. Proszę zobaczyć. Tu mamy wykres 4-godzinny. No i to ciągle idzie do góry. No, szanowni państwo, ciągle idzie do góry. No, tu mamy wykres dzienny, czyli świeczki dzienne. Każda świeczka to dzień, prawda? A tam każda świeczka to 4 godziny. No i proszę zobaczyć, 2607 przed chwilą było 2620 dolarów za jedną uncję, a to tylko były obniżone dwa oprocentowania tych takich największych walut, bo wiadomo, że też dosyć niskie oprocentowania są na dolarze australijskim i dolarze kanadyjskim. Są znacznie niższe niż na dolarze amerykańskim i funcie brytyjskim. No ale proszę sobie wyobrazić, co zrobiło jeden mały ruch dwóch największych, powiedzmy, dwóch największych walut na świecie, bo ciężko powiedzieć, która waluta jest większa, czy, no, czy, które waluty są największe, no, bo wiadomo, trading tradingiem, prawda, ale, no, wiecie, no, tak jak fund brytyjski jest to niby duża waluta, no, ale to duża waluta małego narodu, no, ile tam mieszka tych ludzi w tej Wielkiej Brytanii, prawda, 70 czy tam 66 milionów, 66 milionów, no, to, Duża waluta małego narodu, prawda? No to czy to jest ważna waluta tak samo troszeczkę jak frank szwajcarski, prawda? No a euro jest to waluta kilkuset milionów ludzi, właściwie pół miliarda ludzi, bo ta waluta oddziaływuje na około wszędzie, prawda? Mimo tego, że w Polsce nie ma euro, no to euro jest ważną u nas walutą. Prawda? Tak samo polska złotówka oddziaływuje na więcej ludzi aniżeli na ludzi żyjących w Polsce, no bo na około wszyscy ludzie przy granicy muszą się posługiwać tą złotówką, prawda? Więc złotówka oddziaływuje nawet na 100 milionów ludzi i to tak naprawdę bardzo mocno, no bo przecież my graniczymy z Niemcami, no to tam powiedzmy 20 milionów Niemców z nami graniczy, pirazy drzwi powiedzmy prawda, w bliskiej odległości od naszej granicy, no to dodatkowo no, całe Czechy, można powiedzieć od razu z naszą, z, całe Czechy z, na, z nami gra, graniczą, bo to mały kraj no to całe 10 milionów, Słowacja no i oczywiście Ukraina prawda, kilkadziesiąt milionów ludzi, no ale na samym końcu, no, z Białorusią teraz jest inna sprawa, prawda, e, no ale to jest bardzo, bardzo ważne, ale też takie kraje jak Wielka Brytania, gdzie i, i Irlandia, gdzie tych ludzi jest dużo i Polaków, prawda, i Norwegia, no oni wymieniają te złotówki, przyjeżdżają, więc złotówka jest generalnie taką e, taką walutą, e, no dosyć ważną, e, dosyć ważną pod tym kątem, że no, jest ona walutą, którą się posługuje po prostu zwyczajnie dużo ludzi. no Taka jest rzeczywistość. Jednak proszę sobie wyobrazić, co się dzieje dalej. Proszę bardzo, to jest od 2000, 2000 roku. Proszę bardzo, w 2000, jeszcze w 1999 roku 224 dolary. 200 dolarów. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć, co się dzieje. Od 2001 roku do 2011 roku cena złota wzrosła wtedy ośmiokrotnie, ośmiokrotnie prawda, no bo 250 na prawie 2000 800% w 10 lat no gdybyśmy liczyli od y, tego momentu 800% w 10 lat od roku 18 y, albo od roku na przykład 15 no to za rok y, gdybyśmy liczyli wzrost 800% od roku 2015 złoto kosztowało wtedy 1060 dolarów, no to przez 10, przepraszam przez 10 lat, no bo tutaj od 2001, widzimy od 2001 250 do 2011 to jest 10 lat i od 2015 powiedzmy do 2025, czyli za kilka miesięcy, prawda? Tak? Czyli właściwie gdyby liczyć ten wielki wzrost ceny złota od 2001 do 2011 i przełożyć go na wzrost od 2015 do 2025, czyli już za pół roku, prawda? Za trzy miesiące, za pół roku, jeżeli to będzie w marcu, czy jeżeli to będzie w lipcu, czy jeżeli to będzie w październiku za rok, to będzie dalej 2025 rok. Tu mamy grudzień, akurat to by było w grudniu, w październiku, yy, czy w wakacje. No to proszę sobie wyobrazić, szanowni państwo, że z tej niskiej tutaj pozycji, z tej niskiej pozycji, gdybyśmy liczyli z tej niskiej pozycji z 2015 roku, to cena złota, gdyby miała wzrosnąć ośmiokrotnie, tak jak wzrosła, proszę bardzo, tutaj rysuję od 2001 do 2011, prawda? No cena tyle wzrosła, szanowni państwo, cena tyle wzrosła tutaj, tak? No to co, co to będzie No To będzie oznaczało, że od ceny z 2000, szanowni państwo, 15 roku do 2025, czyli za kilka miesięcy, czy tam pół roku do roku cena, wzrosł, cena złota musiałaby wzrosnąć, uwaga, do 8 tysięcy powiedzmy dolarów. 8 tysięcy dolarów, szanowni państwo, do 8 tysięcy dolarów, a dzisiaj mamy 2605 dolarów. Co więcej, gdybyśmy liczyli z dzisiejszej ceny, gdybyśmy liczyli z dzisiejszej ceny 2600, no to ile to jest 8krotnie? 8 razy, prawda? To ile to jest 8 razy, szanowni państwo? To jest 20 tysięcy dolarów, tak. 20 tysięcy dolarów w rok. Czyli gdybyśmy mieli sytuację, w której cena złota wzrosłaby po, tak jak pomiędzy rokiem 2011 a 2001 w 10 lat, to szanowni państwo, za 10 lat. Od, w roku 2034 cena złota będzie wynosiła 20 tysięcy dolarów, a jeżeli będziemy, Szanowni Państwo, liczyć od roku od roku 2015 do 2025 no to już za rok ta cena złota powinna wynosić 8000 dolarów 7000 dolarów tysięcy dolarów 6,5 tysiąca dolarów tak to powinno szanowni państwo wyglądać według tych algorytmów ja oczywiście nie mówię że tak się stanie pamiętajmy że złoto może spaść mogą podwyższyć oprocentowania Mogą nawet zakazać, próbować zakazać, wprowadzić podatki i tak dalej, ale prędzej czy później to i tak za pięć, po 5-10 latach to i tak minie. Zawsze mijają takie głupotki, prawda? To robi się po to, żeby panikę wtoczyć, prawda? No, yy, nie namawiam nikogo do kupowania złota robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Pamiętajmy, że to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe. Prawda? To, ale pokażę jeszcze inne rzeczy, bo ludzie mówią nie, niemożliwe, że tak będzie, niemożliwe, że tak będzie, prawda? Że niemożliwe, że będzie ten drugi zwro, zwro, wzrost, prawda? No to bo to jest ten tu, wzrost od 2001 do 2011 i dlaczego wtedy to złoto tak spadło? no bo pojawiły się krypto prawda, pojawiły się krypto i bardzo dużo ludzi po prostu bardzo dobrze zaczęło inwestować mocno w nieruchomości prawda, bum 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 zaczęli drugą, dlatego to złoto wtedy spadło zwyczajnie, no bo po prostu podrożało, no to zaczęli sprzedawać i zaczęli inwestować w co innego no bo to nie jest celem yy, przecież w życiu posiadać złoto, złoto jest jakimś wehikułem prawda, żeby mieć więcej ewentualnie pieniędzy że to przytrzymało no i szanowni Państwo, no i co dzisiaj mamy? No i to złoto właśnie dzisiaj rośnie. Tak, ono może się zawalić, jak będą podwyższać z powrotem oprocentowania, ale jak widzimy na razie nie podwyższają, tylko obniżają. Tylko obniżają, prawda? Obniżają i na ten impuls obniżenia oprocentowania złoto reaguje książkowo. Strefa euro, ECB, Europejski Bank Centralny obniżył o 0,6%. Od razu złoto wywaliło o kilkadziesiąt dolarów. Następnie obniżył. Obniżyło oprocentowanie, obniżył Fed, złoto wywaliło. Fund brytyjski dzisiaj bodajże wstrzymał, czy tam wczoraj wstrzymał, wstrzymał swoje, szanowni państwo, wstrzymał swoje obniżki, zostawił na obecnym poziomie, czyli mają poziom bodajże amerykański, bo po 5% teraz mają i Amerykanie mają 5%, proszę zobaczyć. Tu mamy US. Interest rate mamy amerykańskie oprocentowanie 5%. No i szanowni państwo, mamy oprocentowanie Wielkiej Brytanii, więc oni będą obniżać, bo, znaczy, chyba, że zmienią, zmieniają gospodarkę swoją. Ale generalnie przez całe lata Wielka Brytania stara się mieć niższe, znaczy się troszeczkę wyższe opro, niższe oprocentowanie, aniżeli fund y, dolar amerykański, żeby ten fund był troszeczkę tańszy, prawda? No, tak właśnie robią. No i w takim razie, no dzisiaj wytrzymali. No w takim razie za miesiąc, jeżeli też obniżą, no to jeżeli chcą mieć troszeczkę niższe, no to co najmniej o 0.25, a może siekną, tak jak y, europejski bank centralny, może siekną tak jak Fed. No i szanowni Państwo, jeżeli oni już siekną, to jest over dla funta, bo ja ciągle przypominam, ludzie myślą, że to już jest koniec. Proszę bardzo, szanowni Państwo, to jest tu w kółeczko, widzicie, to jest wykres od 72 roku. Proszę zobaczyć, co tutaj się działo. Do 12%, 13%. Patrzcie, jak spadało, szło do góry. To nie jest tak, widzicie, jednego dnia. Oprocentowanie było 17%, no a z, po roku do 8%, ale dzisiaj mamy 5% i popatrzcie co się działo. To były całe dekady, Szanowni Państwo, całe dekady. Dzisiaj to oprocentowanie 5% to jest ultra niskie w porównaniu do lat 70. 80, 90. No. Aż do roku 2000 było wyższe niż dzisiaj. To jest niskie oprocentowanie, oni chcą jeszcze niższego. It is, to jest koniec dla funta brytyjskiego, szanowni. To jest koniec dla funta brytyjskiego. Fund brytyjski się skończył, szanowni państwo. Fund brytyjski to zwykły szmatławiec dla złota. Skończył się, jeżeli oni będą obniżać oprocentowanie, złoto wybije, tak. Są papierki ten fund brytyjski, szanowni państwo. No, taka rzeczywistość, myślicie, że nie? No, jak to nie? No, proszę zobaczyć, szanowni państwo, gdy jeszcze dolar amerykański pewnie się utrzyma, to fund brytyjski staje się walutą lokalną, prawda? I to nie jest moja sprawka, tylko to jest sprawka dziesięcioleci, prawda? Dziesięcioleci, dziesięcioleci gospodarki brytyjskiej, dziesięcioleci i innych gospodarek, które po prostu tam inaczej działają. No Proszę zobaczyć, co się stało, szanowni państwo, proszę zobaczyć, co się stało. E, KSAU, proszę bardzo, szanowni państwo, najpierw zobaczmy USD GBP, fund, gdy jeszcze w, w dolarze, bo wyższe oprocentowanie, w dolar płaci wyższe oprocentowanie na ogół, e, dolar, e, szanowni państwo, no po prostu też drożeje, proszę zobaczyć, co się dzieje GBP USD Prawda? No proszę zobaczyć. W 1972 roku, Szanowni Państwo, jeden funt brytyjski kosztował 2,66 dolara 266. Czyli dałem 1000 funtów, dostałem 2660 dolarów. Z dużo. Fund brytyjski miał wagę. Tylko, że to była taka gospodarka, jaka była. I proszę zobaczyć, z 2,66 na 2,40, na 1,97, na 1,62, na 1,39. No i tutaj już było totalne zawalenie. 1,15, 1,1 już właściwie w katorach. Dzisiaj to jest 1,32. Z prawie 3 dolarów na 1,32. Ledwo to się trzyma. Było przed chwilą, przecież popatrzcie, było po 1,16, 1,5. No 1 do 1. No. 1 do 1. Ale nie dość, że. I teraz zrozummy, jak funt traci podwójnie. Jak funt. W ogóle trzymanie pieniędzy w funtach brytyjskich to jest w ogóle jakiś joke, prawda? Czy to są kupony jak w Monopolu, nie? Proszę bardzo, szanowni państwo. I nie mówcie so, nie myślcie sobie, że to jest taki język, bo jak się spytacie, jakbyście się spytali jakiegoś Brytyjczyka, czy na przykład chce zainwestować w polskie spółki, no bo by powiedział, że to jakiś bananowy, wielu z nich by powiedział, że to jakiś bananowy yy, śmieciarski gdzieś tam kraj, prawda, tak, tak mówią, prawda, tak by powiedzieli, prawda, że, że złotówka to jakaś bananowa waluta, no to oni o złotówce jeszcze gorzej mówią, prawda, tylko, że oni mówią nieprawdy, a ja mówię tutaj, no, złotówka jest, jaka jest, prawda, tak, tylko, że, no, rzecz jest w tym, że, no, oni mówią to, tak, po prostu, bo im się coś wydaje, a ja tutaj mówię na podstawie matematyki, ja tutaj mówię na podstawie wykresów dziesięcioletnich, wielodekadowych, szanowni Państwo, więc mówmy wprost, czym jest fund brytyjski. Fund brytyjski to zwykły szmatławiec do dolara, ten, kto trzyma w funtach brytyjskich zamiast w dolarach ten frajer, no bo lepiej było w dolarach niż w funcie brytyjskim, nie, pomija, nie wspominając już o franku szwajcarskim. Po drugie, szanowni państwo, po drugie, nie dość, że w dolarach amerykańskich tak funt brytyjski traci, to i tak dolar amerykański nie jest aż taki fajny, no bo przecież, proszę bardzo, no przecież proszę zobaczyć, tak? Proszę bardzo, szanowni państwo, proszę bardzo, pyk. 70, proszę bardzo, w 72 roku, szanowni państwo, co to znaczy, w 72 roku, i teraz tak, w 72 roku, w lutym, yy, weźmiemy to, powiększymy, żeby nikt nie mówił, że tutaj pokażę państwu coś, co jest dosłownie no tak szokujące, jeżeli chodzi, szanowni państwo, to jest po prostu szokujące, można powiedzieć, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego. Wiecie, bo dużo ludzi w ogóle wierzy w jakieś funty w ogóle. Wiecie oni myślą, że to jest joke przecież proszę bardzo, 7, proszę bardzo, 72 yy, rok, yy, złoto yy, najpierw nie, zróbmy tak tu mamy złoto, najpierw zobaczymy dolara, popatrzcie, ile kosztował dolar, yy, znaczy ile kosztował funt, funt, w którym to miesiącu było, proszę zobaczyć, yy, weźmiemy, w którym to było miesiącu, o, mamy 70 który to był miesiąc? Popatrzmy. Fund kosztował, szanowni Państwo, najwyżej 2,64. Tak? No 2,64. I kiedy to było? W marcu 72 roku. W marcu 72 roku, ja sobie to zapisuję na kalkulatorze, w marcu, szanowni Państwo, yy, proszę bardzo, mamy w marcu 2,64. 2,64. W marcu, szanowni Państwo, w marcu, 72 roku jedziemy Złoto ile kosztuje? Ile kosztowało złoto w, siedem... w marcu? W marcu, gdzie jest? Marzec, grudzień, styczeń, lipiec, czerwiec Luty, marzec Mar... W marcu dolar W marcu 38 38 No nie wiem, 38, 38 Dobra, weźmiemy 40, żeby się łatwo liczyło Czyli proszę bardzo Tutaj w 72 roku powiedzmy Już tam zaokrąglimy kilka centów do góry. 40 dolarów, szanowni państwo. 40 dolarów kosztował funt złoto. Jedna uncja złota w 72 roku kosztowała 40 dolarów. Dzisiaj, szanowni państwo, kosztuje tych Dolarów 2619,43 najwięcej to nowy rekord. 2,64, co to oznacza, szanowni Państwo? 2,64, ile, to, to, ile funtach kosztowała jedna uncja wtedy, w takim razie w przeliczeniu na dolary? To trzeba zrobić co? 40 podzielić na 2,64, 15 funtów, nie? 15 funtów kosztowała szanowni państwo 15 funtów i 15 groszy. Dobra, to zaokrąglimy do 15, znaczy centów pensów. 15 funtów szanowni państwo. 15 funtów, w, przeliczając z funtów na z funty na dolary, 15 funtów kosztowała jedna uncja. A dzisiaj ile kosztuje jedna uncja funtów brytyjskich złota? Proszę zobaczyć. XAU GBP. No i jedziemy z tematem. No i proszę zobaczyć. Dzisiaj ile to jest szanowni państwo

131 razy do dzisiejszej ceny. 131 razy Ja to ciągle tłumaczę. Taką szmatą inflacyjną jest Fund brytyjny, to jest kupon. Kupon! To są kupony, które trzeba wydawać, to są kupony. Najlepiej na złoto! Ja oczywiście, znaczy się, ja nikogo nie namawiam do kupowania złota, szanowni państwo, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Pamiętajmy, że złoto może się zawalić, prawda? Pamiętajmy, że mimo to, że złoto wzrosło 200 razy, czy 150, 131 razy do ceny funta, pamiętajmy, że może się troszeczkę zapaść 5%, 10%, 20%, 30%, no i te wtedy co będzie? No niesamowicie będzie, tak? No, trzeba mówić, to pamiętajmy, to jest film edukacyjno-informacyjny, szanowni państwo, naukowy, już się uczymy tylko, szanowni państwo, 131 razy. 15 funtów kosztowała jedna uncja, dzisiaj kosztuje 1968 funtów. A 131, ra, 131 szanowni państwo, razy, 131, i oczywiście wiemy, razy 100, proszę ba, to jest 13100%, tak?

złoto wzrosło do funta brytyjskiego i niech ktoś mi powie, że funt brytyjski to w ogóle ma jakąkolwiek wartość. Od w 50 lat tylko, od 72 roku. I co będzie dalej? Będzie inaczej? A dlaczego ma być inaczej? Dlaczego ma być inaczej? Pewnie będzie tak samo, albo jeszcze gorzej może być inaczej, no ale jeżeli było tak, jak było, prawda? No to pewnie będzie tak, jak było. Albo może Trochę lepiej, ale to wtedy, i tak, bę, co z tego, i tak to tam nie ma znaczenia. Trochę, no to jakby, to musiałby się odwrócić, prawda? I co to oznacza? Ultrasi wzrostu cen nieruchomości, prawda? Mówią tak, że w takim razie są tacy, którzy uważają, że złoto rośnie tak samo jak cena nieruchomości. No to w takim razie, jeżeli tak uważają, no to szanowni Państwo. Dzisiejsza nieruchomość, dzisiejsza nieruchomość, yy, dzisiejsza nieruchomość, yy, która na przykład jest warta 300 tysięcy funtów razy 131, no to o, uważają, że dzisiejsza nieruchomość, którą masz i jest warta 300 tysięcy funtów, to będzie warta 40 milionów z funtów za 50 lat, za 50 lat, nie? Tak uważają, prawda? że za 50 lat że ich nieruchomości w Wielkiej Brytanii będą warte 40 milionów funtów. Tak się dewaluuje pieniądz w Wielkiej Brytanii, tak są pompowane ceny nieruchomości pustym pieniądzem w Wielkiej Brytanii, tak jest drukowany pieniądz w Wielkiej Brytanii i to jest, szanowni państwo, najprawdziwsza prawda. Na świecie to dawno wiedzą, na świecie dawno to, szanowni państwo, wiedzą, dlatego Wielka Brytania też to wie. Dlatego na świecie, szanowni państwo, trzymają ludzie złoto. Dlatego w Niemczech Niemcy mają 10 razy więcej złota niż Polacy. Włosi mają 9 razy więcej złota niż Polacy. Francuzi tam też 9, czy tam 8 razy więcej. Portugalczycy tyle samo co my, czyli tak jakby mieli 4 razy więcej. Ale proszę sobie wyobrazić, że to złoto, które my niby posiadamy, to tylko 100 ton, bo posiadamy prawie 400 ton. To tylko 100 ton jest w Polsce. A reszta jest w Wielkiej Brytanii i reszta jest w Nowym Jorku, czyli w Wielkiej Brytanii, w kraju, który kiedyś nam zabrał nasze złoto. Czyli nie do że nas zdradził, to jeszcze nas właściwie wtedy wieź Zmusili, okradli, nie wiem co tam zrobili, prawda? No i dalej trzymamy w Londynie złoto, w kraju, w którym waluta się zapada do złota, proszę sobie wyobrazić, tak? Czyli właściwie tego złota mamy tylko złoto na papierze, prawda? Mamy tylko złoto na papierze, szanowni państwo, a stoto to tylko mamy w Polsce. I jeżeli tak świat jest skonstruowany, jeżeli tak to wygląda, istnieje prawdopodobieństwo, że Brytyjczycy sprzedają to samo złoto innym ludziom, prawda? Taka jest, nie mówię, że akurat nasze, ale na przykład jest tak, szanowni państwo, że ja mogę mieć 10 uncji złota i ja każdemu tu na papierku powiem, jak w Amber Gold, prawda? Każdemu powiem, że tutaj masz, tutaj ja ci sprzedam, na papierku ci sprzedam to. Złoto, nie? Jak będziesz potrzebował, to przyjdziesz i ci dam. Problem w tym, że sprzedałem 10 uncji, że mam 10 uncji, no ale sprzedałem 50 osobom po uncji, prawda? Jak wszyscy przyjdą, no to mam tylko 10 uncji, ale jak przyjdzie jedna, no to dam, ale ona przyjdzie te następ... to wtedy działa. A może to tak właśnie jest w świecie, że papierowego złota jest 10 razy więcej? 20 razy więcej, czyli, czyli w danym momencie, gdyby każdy chciał dostać swoje złoto do ręki, czy każdy chciałby dostać swoje, każdy bank narodowy, każdy człowiek, który trzyma w skrytkach złoto i tak dalej, każdy, kto inwestuje w fundusze złotowe, bo są wielkie fundusze złotowe, które mają więcej złota, jak wiecie, no naprawdę same fundusze mają więcej złota niż Polska, prawda, są takie fundusze, Gdyby każdy chciał to złoto dostać do kieszeni, to by się okazało, że złota jest, nie wiem, 20 razy za mało. Tak też może być. Ja nie mówię, że tak jest, bo ja tego nie policzyłem. Nie policzę, bo y, pan i pani też nie policzy. Nikt z nas tu w Polsce tego nie policzy, bo my tego nie wiemy. Kto ma to złoto, ile tego złota jest? My tego po prostu nie wiemy, to są szacunki. No ale jeżeli nam mówią, że my mamy 400 ton złota, a trzymamy je w Wielkiej Brytanii i w Nowym Jorku, no to go nie mamy. No sorry, no nie mamy tego złota, no to i ci wyciągnij, jak mamy. No nie mamy. OFE też mieliśmy. OFE też mieliśmy. No i się okazało, że nie mamy. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania. Ale jaka jest tego puenta? No, pułęta jest taka, że Szanowni Państwo. Gdyby, gdyby wszyscy chcieli wyciągnąć swoje złoto z banków, okazałoby się, że tego złota jest 10 razy za mało. Czyli z dnia na dzień złoto by mogło ko kosztować 10 razy więcej, czyli nie 2600 dolarów jak dzisiaj, tylko 26 tysięcy dolarów jutro. A, ta, tak, by mogło być, no, to by musiał być ran na złoto i tak dalej, no tak się pewnie nie stanie tak, no, ale widzimy, jaką wartość ma złoto, prawda? Jaką wartość mają prawdziwe rzeczy, a nie papierki. Tak 131 razy złoto wzrosło do funta brytyjskiego, szanowni państwo, od roku 72. Dlatego też na tych tego nie znajdziecie się na wykresach. Wykresy specjalnie pokazują 20 lat wstecz 30. 25 lat też w ten sposób. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczy w górę merytorycznego komentowania. Cześć!